Dzień dobry Państwu, serdecznie witam na konferencji związanej z podpisaniem umów związanych z dofinansowaniem dwóch projektów strategicznych. Pierwsza umowa będzie dotyczyła budowy nowego przebiegu drogi wojewódzkiej nr 527 w Olsztynie na odcinku od granicy miasta do wiaduktu kolejowego w ciągu ulicy Bałtyckiej. Natomiast druga umowa będzie dotyczyła modernizacji Olsztyńskiego Planetarium wraz z utworzeniem habitatu księżycowego. Panie Marszałku, proszę o głos. Przepraszam, są z nami pan marszałek Marcin Kuchciński,
Dzień dobry.
pani Maria Bąkowska, członkini Zarządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego oraz pan prezydent Olsztyna, pan Robert Szewczyk.
Dzień dobry.
Panie Marszałku, zapraszam.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Całkiem niedawno spotkaliśmy się w tej sali również z Panem Prezydentem i Pan Prezydent wspominał o dobrej współpracy samorządu Olsztyna z samorządem województwa i nasze dzisiejsze spotkanie to potwierdzenie tej dobrej współpracy. Bardzo się cieszymy, bo mówię to w imieniu Pani Marszałek, że możemy tą umowę, te dwie umowy dzisiaj podpisać. Są to, mam wrażenie i pełne przekonanie, dwie długo oczekiwane inwestycje. O ulicy Nowobałtyckiej długo była rozmowa. Ona w jakiś sposób nawet była traktowana, że już nigdy nie powstanie. Jednak determinacja również pana prezydenta, wtedy przewodniczącego Rady Miasta, doprowadziła do tego, że zarówno ulica Nowobałtycka, jak i później planetarium, modernizacja planetarium zostało wpisane jako projekty strategiczne do naszego programu operacyjnego Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur. Bardzo się cieszymy, bo droga Nowobałtycka po pierwsze będzie uzupełnieniem tego, co już do tej pory jako samorząd województwa zrobiliśmy, łącznie z ZDW, czyli modernizację drogi 527 z Olsztyna do Morąga, ale przede wszystkim będzie wyjątkowym łącznikiem do drogi ekspresowej, ale przede wszystkim rozwiąże problemy komunikacyjne zachodniej części naszego miasta. Natomiast jeśli chodzi o planetarium, dość powiedzieć, że podczas tego, jak dostaliśmy, znaczy podczas negocjacji z Komisją Europejską, gdy dostaliśmy projekt założeń, koncepcję modernizacji planetarium, byliśmy bardzo, bardzo mile, mile zaskoczeni. To jest naprawdę znakomity pomysł, znakomita inwestycja. Bardzo się cieszę, że miasto się zdecydowało na tą inwestycję i dziękuję za to, bo jestem przekonany, że to będzie ciekawe miejsce nie tylko w skali kraju, ale pewnie i Europy i za to pięknie dziękuję. Oczywiście warto powiedzieć o środkach finansowych. Jeśli chodzi o ulicę Nowobałtycką, 272 miliony, jak dobrze pamiętam, wartość całej inwestycji. Mam nadzieję, że będzie trochę mniej po przetargu.
Też mam nadzieję.
Pan prezydent pewnie też ma taką nadzieję. Blisko 170 milionów złotych dofinansowania z funduszy europejskich. Jeśli chodzi o planetarium, to również 72 chyba, 72 miliony wartość inwestycji, około 35 milionów złotych wartość dofinansowania, więc widzimy, że Bez udziału funduszy europejskich te inwestycje nie byłyby możliwe, aczkolwiek widzimy również bardzo duże wyzwania, również te finansowe przed panem prezydentem i jego współpracownikami, ale jestem przekonany, że wspólnie sobie z tym poradzimy i te dwie ciekawe inwestycje powstaną. Dziękuję pięknie.
Panie prezydencie, zachodnia część Olsztyna rozbudowuje się w błyskawicznym tempie, zatem mieszkańcy Olsztyna, jak i mieszkańcy regionu z pewnością cieszą się, że zwiększy się tutaj przepustowość tej drogi. Co więcej, ta modernizacja nie będzie kolidowała tak na dobrą sprawę z uciążliwością dla mieszkańców.
Zanim dwa zdania o tych inwestycjach, to słowa podziękowania dla samorządu województwa, dla pana marszałka i dla całego zarządu za to, że dostrzegacie problemy. Trudno nie dostrzec, mamy tą samą siedzibę, w sensie mamy tą samą siedzibę naszych urzędów, czyli Olsztyn, ale za dostrzeganie problemów samorządów, za tą rzeczową dyskusję, że możemy rozmawiać po partnersku. To nie jest proste przygotować te inwestycje, wydyskutować, dopasować do ram, które wyznacza nam Unia Europejska. Bardzo dziękuję za to zaangażowanie takie szczere i bardzo dużą otwartość. Także Olsztyn się cieszy, że ma takiego partnera w samorządzie województwa. Zawsze, zawsze, zawsze na to liczyliśmy i to jest wielki sukces, taki wróżący na przyszłość bardzo dobrze. Drodzy Państwo, ulica Nowobałtycka to <clears throat> droga, na którą wychodzili, wyprosili i tak naprawdę będą budować mieszkańcy. To jest droga, która wynika z potrzeb ludzi, którzy mieszkają w tamtym terenie. To jest taka wewnętrzna obwodnica miasta, obwodnica przede wszystkim dwóch osiedli, Likus i Gutkowa. Po części wyprowadzenie ruchu także z osiedla Redykajny, usprawnienie komunikacji tej części miasta. Jest to droga wojewódzka, ale wojewódzka w przebiegu miejskim, w związku z tym odpowiedzialność za jej budowę, utrzymanie spoczywa na mieście. To jest też droga, która skomunikuje olbrzymie obszary na północno-zachodniej części Olsztyna. Będzie miała bardzo duże znaczenie dla zupełnie przebudowy układu drogowego w tej części miasta. To oznacza, że na ponad 100 hektarach tej północno-zachodnich naszego miasta powstanie też, będzie miała szansę powstać nowa dzielnica, dzielnica mieszkaniowa.
Drodzy Państwo, niewątpliwy skok jakoś za te kilka lat, kiedy już skończymy budować tę drogę, możemy się spodziewać naprawdę niewątpliwego skoku jakościowego życia mieszkańców Likus, Gutkowa. Dziś ciężko przejść tam po prostu przez ulicę. Mamy tranzyt, mamy tiry, mamy olbrzymie cysterny z baz paliwowych. Mieszkańcy po prostu nie czują się tam bezpiecznie. Dzisiaj sprawimy, że znów to będą spokojne śródmiejskie dzielnice, a jednocześnie zdecydowanie poprawimy komunikację w całym subregionie olsztyńskim. Zatem bardzo dziękuję za dostrzeżenie tego problemu. Jeśli chodzi o Olsztyńskie Planetarium, drodzy Państwo, to zupełnie inna inwestycja, o zupełnie innym charakterze. Wydawać by się mogło, że o mniejszym znaczeniu, a jednak jest to miejsce wyjątkowe, obiekt wyjątkowy na skalę naszego regionu, a pewnie i szerzej. Jest to planetarium, natomiast dziś po tej inwestycji stanie się takim centrum nauki, takim naszym olsztyńskim, naszym regionalnym centrum nauki, miejscem bardzo ważnym też na mapie turystycznej regionu, miejscem, które będzie przyciągało rodziny, dzieci, uczniów, będzie służyło szkołom, będzie miejscem bardzo atrakcyjnym, bardzo nowoczesnym. Pamiętajmy też, że jest to zabytek, jest to zabytek pod ochroną konserwatora zabytków. W związku z tym przywrócimy blask temu obiektowi. Sprawimy, że będzie bardziej dostępny dla osób z niepełnosprawnościami i będzie to po prostu piękne miejsce, w którym będzie można dobrze spędzić czas, drodzy Państwo. Także Panie Marszałku, Pani Marszałek, bardzo dziękuję za dostrzeżenie też problemów olsztyńskich, dobrą współpracę i jestem przekonany, że taką dobrą przyszłość, która wiąże się z tymi inwestycjami. Dziękuję bardzo.
Macie Państwo zapewne przygotowaną jakąś mapę drogową dla tych inwestycji. To ja zapytam, kiedy koniec tych inwestycji? Kiedy je zakończycie?
Jeszcze nie rozpoczęliśmy, pan redaktor zdradził.
Tak.
Dobra, dobra, ale jakieś plany macie.
Nawet nie jakieś.
Znaczy tu nie możemy mówić o... Tu są harmonogramy oczywiście opracowane wynikające z projektów budowlanych. Nowobałtycka i Planetarium są takimi inwestycjami już przygotowanymi całkowicie. W związku z tym, kiedy tylko uda nam się wyłonić wykonawców, jeśli Nowobałtycka to ostatnie zezwolenie, które wydaje wojewoda, spodziewamy się go na dniach i będziemy mogli po uchwaleniu nowego budżetu miasta ogłosić przetarg i wyłonić wykonawcę, co może zająć Nawet kilka miesięcy, ale kiedy już wykonawca będzie wyłoniony, ruszymy do wykonania tej inwestycji. O ile dobrze w tym momencie pamiętam, to około 3 lat od wykonawca będzie miał na realizację tej inwestycji. Jeśli chodzi o planetarium, to też jesteśmy gotowi, ta sama procedura. Otrzymamy z pozwolenia na budowę, wybieramy wykonawcę i przystępujemy do realizacji. Tutaj okres budowy jest i przebudowy jest krótszy.
Do kiedy środki te unijne muszą być wykorzystane? Do końca którego roku?
2029 tak naprawdę.
Mamy czas. Ale postaramy się, żeby jak najszybciej.
Zaczęliśmy serię pytań, czy ewentualnie są jeszcze pytania od Państwa?
Może ja jeszcze chciałam zapytać o planetarium. Bo rozumiem, że działalność planetarium w ogóle będzie zawieszona, tak? W czasie tej modernizacji. Czy oni się gdzieś przeniosą w kilku obserwatorium?
Planetarium i BWA przez ten czas będą w budynkach, w obiektach zastępczych. Będą musiały oczywiście tą swoją działalność nie tyle zawiesić, ile po prostu bardzo zmodyfikować. BWA trafi, Biuro Wystaw Artystycznych będzie w tym czasie w Uranii. Zachęcamy też panią dyrektor, żeby szukać nowych miejsc, gdzie można prowadzić ekspozycję i prowadzić działalność statutową Biura Wystaw Artystycznych. Ja zachęcam panią dyrektor na przykład do tego, żeby wzorem Galerii Marszałkowskiej stworzyć taką galerię naszą ratuszową. Nigdy nie jest za dużo takich miejsc, gdzie nasi olsztyńscy artyści, nie tylko olsztyńscy, mogą pokazywać swoją pracę. Jeśli chodzi o planetarium, również będzie korzystała z miejsc zastępczych, będą prowadzili pracę swoją dydaktyczną. Pamiętacie Państwo też, że mamy mobilne planetarium, z tego też będziemy korzystać, także te najbliższe chyba 2 lata, o ile dobrze pamiętam, na czas realizacji tego projektu będą wymagały większej kreatywności niż zazwyczaj dyrekcji placówek, ale myślę, że warto poczekać.
A Planeta 11? <clears throat> Biblioteka?
Planeta 11 jest siecią naszych bibliotek, więc na razie rozmieścimy się w istniejących placówkach. Docelowo, jak Państwo pamiętacie, chcemy zrealizować taką centralną bibliotekę przy ulicy Dragonów. Mamy obiekt, mamy wstępne założenia projektowe. Będziemy szukać inwestycji, żeby stworzyć także z Planety 11, na bazie Planety 11 w tym miejscu takie centrum kulturalno-biblioteczne, bo to już dziś nie są tylko biblioteki, to są też miejsca, gdzie się tworzy kultura, gdzie młodzi ludzie chętnie spędzają czas.
A jeszcze proszę przypomnieć, ile ta Nowobałtycka, jaką będzie miała długość?
Nowobałtycka będzie miała około 4 km długości, ale to dokładne projekty już mamy, ja przekażę panie redaktor. Natomiast tak jak mówił tutaj kolega, jest to ulica praktycznie w większości w nowym przebiegu, czyli nie kolidująca z obecnymi drogami. Budujemy ją w nowym terenie. W związku z tym nie będzie większych problemów komunikacyjnych, tak jak to zazwyczaj jest. Czyli nie idziemy starym ciągiem, budujemy Nowobałtycką w nowym przebiegu.
Nowym śladem.
I tu też warto podkreślić, że rezerwa terenowa, planowanie urbanistyczne było już przygotowane w latach 70. i 80. w naszym mieście. Więc od tylu lat myślano o tym, uważano, że ta droga będzie potrzebna właśnie w takim przebiegu.
A ile tam ludzi mieszka? W okolicach?
Przy ulicy Nowobałtyckiej jeszcze nikt, bo jej nie ma.
No bo jak padła powierzchnia 100... Nie no, mówię tutaj na tych sąsiednich dzielnicach, osiedlach. Bo jak padła tutaj powierzchnia 100 hektarów.
Chat GPT trzeba by <laughs> doprecyzować pytanie.
Tak, tak.
Nie, to jest kilkanaście tysięcy osób w bezpośrednim oddziaływaniu tej ulicy, takim codziennym, tak? Jeśli my spojrzymy szerzej, mówimy, tak.
Ale mówisz o ulicy Gutkowo-Bałtyckiej, ale jeżeli mówimy o Jonkowie i całej reszty, to zdecydowanie więcej.
Jeśli chodzi o Likuzy, Gutkowo, Redykajny, to jest kilkanaście tysięcy już dzisiaj osób. Jeśli spojrzymy szerzej w kierunku gminy Jonkowo, Pomorąg, jeśli weźmiemy pod uwagę to, że zmieni się obciążenie ruchów na kierunku na Gietrzwałd, Zdajtek, jeśli zwrócimy uwagę na to, że Nowobałtycka będzie się kończyła na projektowanym dzisiaj węźle zachodniej obwodnicy Olsztyna, to mówimy o oddziaływaniu na cały subregion tej ulicy, czyli na kilkadziesiąt tysięcy osób co najmniej. Zmieni to po prostu jakość życia ich tutaj i układ komunikacyjny bardzo radykalnie.
Dziękuję, już nie mogę.
Dziękuję.
Bo to jesteśmy.
Czyli przystępujemy do podpisania umów.
A, jeszcze podpisać.
No widzisz?
Przed tobą jeszcze.
To się dziękuję.
Dobrze, panie marszałku.
Pani marszałek już podpisała. Nie dodałem, pani marszałek podpisała.
Dodatkowo.
To jeszcze się podpisałem.
Tak, jeszcze proszę.
No to
Chyba muszę.
Kiedy to
Mamy?
mamy. Zabieram?
Tak, to
Już nie puszczę.
Znaczy.
Nasze.
Znaczy my też czekamy.